Witam. Następny bohater kuchni siedemnastowiecznej, kapłon. Kapłony były uważane w siedemnastym wieku przez Stanisława Czernieckiego i następnych autorów polskich książek kucharskich za jeden ze szczególnych produktów. Kogut kastrowany charakteryzował się bardzo delikatnym smakiem. Kastracja wymuszała w zasadzie organizmowi, aby ten otłuszczał się. Nie było takich, a nie innych związków w ciele. Mamy do czynienia z, można powiedzieć, z produktem bardzo szczególnym. Po pierwsze, musimy pamiętać, że większość drobiu na dzisiejszym rynku to ptaki hodowane bardzo szybko, w absolutnie odmiennych warunkach, w których hodowano ptactwo jeszcze sto pięćdziesiąt lat temu, a na pewno innych za Stanisława Czernieckiego. I nawet po obróbce termicznej, i nawet nie mowa tutaj o dorosłym kogucie, ale kurcząt w zasadzie, nawet pierś kurczęca, kurczaka młodego, będzie miała zupełnie inną konsystencję, do której my dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni. Rekonstruując, pracując ze starymi przepisami, cały czas musimy mieć świadomość, że rekonstruujemy, odtwarzamy coś, co tak naprawdę nie istnieje, bo e, przypomnę, że w pierwszych polskich książkach kucharskich nie ma mowy o dokładnych gramaturach, ale musimy mieć, mieć też z tyłu głowy fakt, że mamy do czynienia z zupełnie innym produktem niż teraz, zupełnie inną konsystencją, bardzo często kolorem. Co możemy powiedzieć nawet już o samej budowie? Ten ptak biegał, tak? Widzimy, jak bardzo ma umięśnione nogi, e, bardzo mocno zbudowane, klatka piersiowa, pierś o wiele mniejsza niż u kurczaków hodowlanych i w zasadzie już po tych paru faktach możemy, nawet dokonując zakupów, możemy ocenić, z jakim produktem mamy do czynienia. E, o czym, e, i, o czym traktuje przepis? Kapłon smaczno i w zasadzie przepis z Compendium Ferculorum mówi o przygotowaniu całego kapłona. My przygotujemy sobie z niego tylko pierś, będzie szybciej, będzie łatwiej, a kości i to, co mi zostanie z tego kapłona, przeznaczymy na rosół polski, ale to pieśń następnego odcinka. Na razie skupimy się na piersi kapłona smaczno. <clears throat> Wytnę tą pierś. Skrzydła, głowa.
I teraz pierś. Proszę zauważyć, z jak cienką piersią mamy do czynienia. I to dobro przeznaczymy na rosół, rosół polski. Przepis mówi o tym, abyśmy ugotowali kapłona całego. Przypomnę, my jesteśmy tylko i wyłącznie z piersiami kurczęcymi, kapłonimi. Reszta będzie przeznaczona na rosół. Przepis mówi o cebuli, pietruszce, my wykorzystamy sobie żółtą marchew, oliwkach, soku z limonki, słodkości i rosole. Więc w zasadzie mamy do czynienia z piersią kapłonią duszoną. Przygotowanie przepisu zaczniemy od podsmażenia cebuli. Smalec wieprzowy oczywiście. I w ciągu paru minut podsmażamy cebulę. Cebulę mamy zeszkloną, teraz czas na marchew. Podsmażymy sobie również, podobnie jak cebulę. Kawałki muszą być odpowiednio cienkie, tak żeby ta temperatura naprawdę je dotknęła. Wrzucam na patelnię i kolejne dwie trzy minuty pozwalamy się marchewce podsmażać razem z cebulą. A na drugiej patelni podsmażymy sobie na dość wysokiej temperaturze pierś. Ale tylko tak, żeby ją zamknąć i tak, żeby pojawiła się od strony skóry piękna, skarmelizowana powłoka. Limonka, sól, pieprz. W tym momencie do e, zeszklonej cebuli i marchewki dodam oliwki, imbir, parę plastrów, bardzo cienko rozgnieść.
Pierś jest gotowa, żeby dodać ją do reszty składników. I całość zaleję teraz wywarem drobiowym. Potrzebujemy około pięciu do siedmiu minut redukcji, tak aby pierś w środku nam dogotowała się i ciecz odrobinę się zredukowała. Na tej samej patelni, na której podsmażyliśmy mięso, podpieczemy sobie upieczoną wcześniej czarną marchew, odmiana Purple Haze. Marchew mamy już podsmażoną. Odłożę ją na chwilę, ona na pewno nie wystygnie i przygotujemy sobie kolejny dodatek, czyli gruszkę z musztardą. W pierwotnym przepisie mowa o rozgotowanych, utłuczonych gruszkach z gorczycą. Ja natomiast pozwolę sobie wykorzystać musztardę francuską. Daję gruszki, białe wino wytrawne, dodam odrobinę cukru brązowego i całość wina, którego było około trzysta mililitrów, musimy teraz doprowadzić do wrzenia i nieco zredukować. Sos w postaci białego wina zredukowanego z cukrem, odrobiną soku z limonki nabiera konsystencji gęstego syropu. Ostatnią rzeczą, którą dodam do gruszki, jest musztarda francuska. Uwielbiam teksturę gorczycy. Równie dobrze możemy ją zastąpić typowo polskim produktem, na przykład musztardą kcyńską lub też inną. Ja, jak powiedziałem, uwielbiam gorczycę, która będzie tu z miodem i z białym winem grała bardzo, bardzo ciekawie. Wykładamy czarną marchew na talerz. Gruszka pachnie obłędnie. Bohater dnia. I dodatki. Oliwki, marchew, cebula, odrobinę zredukowanego wywaru i na koniec jeszcze syropu z wina, miodu i musztardy. Kolorowe, proste i bardzo smaczne. Pięknie pachnące. Kapłon smaczny.